Dzisiejsze walne zgromadzenie, nadzwyczajne walne zgromadzenie odbywa się na żądanie zgłoszone przez akcjonariusza Skarbu Państwa, datowane na siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A jesteśmy w punkcie piątym porządku obrad. Zmiany w składzie Rady Nadzorczej spółki. Zgłoszono propozycję odwołań ze składu Rady Nadzorczej czterech osób. Zatem pierwsze z głosowań będzie dotyczyć odwołania ze składu Rady Nadzorczej pana Aleksandra Cieślińskiego. Projekt uchwały dotyczący tej sprawy w części artykułowanej przedstawia się następująco. Nadzwyczajne Walne Zgromadzenie K G H M Polska Miedź S A odwołuje ze składu Rady Nadzorczej K G H M Polska Miedź S A pana Aleksandra Cieślińskiego. Łącznie oddano sto trzydzieści dziewięć milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści osiem głosów ważnych. Liczba głosów oddanych za podjęciem uchwały sześćdziesiąt siedem milionów pięćset osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt. Liczba głosów oddanych przeciw podjęciu uchwały to czterdzieści dwa miliony osiemset trzydzieści siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa. Liczba głosów oddanych jako wstrzymał się to dwadzieścia dziewięć milionów trzydzieści trzy tysiące dziewięćset sześć. Przypomnę, uchwały Walnego Zgromadzenia K G H M Polska Miedź S A zapadają zwykłą większością głosów. W związku z tym w rozliczeniu tego głosowania biorą udział głosy oddane za i przeciw. Stwierdzam, że uchwała została w głosowaniu tajnym powzięta. Kolejny projekt uchwały dotyczy odwołania ze składu Rady Nadzorczej pana Zbysława Dobrowolskiego. W paragrafie pierwszym projektu czytamy: Nadzwyczajne Walne Zgromadzenie K G H M Polska Miedź S A odwołuje ze składu Rady Nadzorczej K G H M Polska Miedź S A pana Zbysława Dobrowolskiego. W paragrafie drugim uchwała wchodzi w życie z chwilą podjęcia. Liczba głosów oddanych ogółem w tym głosowaniu to sto trzydzieści dziewięć milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści osiem. Liczba głosów oddanych za podjęciem uchwały sześćdziesiąt siedem milionów pięćset osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt. Głosów oddanych przeciw czterdzieści dwa miliony osiemset trzydzieści siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa. Głosów oddanych jako wstrzymał się dwadzieścia dziewięć milionów trzydzieści trzy tysiące dziewięćset sześć. Stwierdzam, że uchwała została przez walne zgromadzenie w głosowaniu tajnym powzięta. Kolejny projekt uchwały dotyczy odwołania ze składu Rady Nadzorczej pana Dominika Januszewskiego. W paragrafie pierwszym projektu czytamy: Nadzwyczajne Walne Zgromadzenie K G H M Polska Miedź S A odwołuje ze składu Rady Nadzorczej K G H M Polska Miedź S A pana Dominika Januszewskiego. W paragrafie drugim uchwała wchodzi w życie z chwilą podjęcia. Zarządzam głosowanie tajne nad tą uchwałą.
Liczba głosów ogółem sto trzydzieści dziewięć milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści osiem. Liczba głosów za podjęciem uchwały sześćdziesiąt siedem milionów pięćset osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt. Głosów przeciw oddano czterdzieści dwa miliony osiemset trzydzieści siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa. Głosów wstrzymał się dwadzieścia dziewięć milionów trzydzieści trzy tysiące dziewięćset sześć. Stwierdzam, że uchwała została w głosowaniu tajnym powzięta. Kolejny projekt uchwały. W paragrafie pierwszym projektu czytamy: Nadzwyczajne Walne Zgromadzenie K G H M Polska Miedź S A odwołuje ze składu Rady Nadzorczej K G H M Polska Miedź S A pana Tadeusza Kocowskiego. W paragrafie drugim uchwała wchodzi w życie z chwilą podjęcia. Zarządzam głosowanie tajne nad tą uchwałą. Liczba głosów oddanych ogółem to sto trzydzieści dziewięć milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści osiem. Liczba głosów oddanych za podjęciem uchwały sześćdziesiąt siedem milionów pięćset osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt. Liczba głosów oddanych przeciw to czterdzieści dwa miliony osiemset trzydzieści siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt. Stwierdzam, że uchwała została przez walne zgromadzenie w głosowaniu tajnym powzięta. Proszę Państwa, sytuacja, która się wywiązała, jest następująca. W dziesięcioosobowej dotychczas Radzie Nadzorczej pojawiły się cztery wakaty. Przypomnę, zgodnie ze statutem, Rada Nadzorcza ze statutem i z wcześniej podjętą uchwałą, jeśli pamięć mnie nie myli, w roku dwa tysiące czternastym uchwała Zwyczajnego Walnego Zgromadzenia określiła liczebność Rady Nadzorczej. Tak, uchwała numer dwadzieścia siedem Walnego Zgromadzenia z dwa tysiące czternastego roku ustaliła liczebność Rady Nadzorczej w sposób tożsamy z zapisami statutowymi, czyli w przedziale siedem do dziesięciu osób. Na chwilę obecną jest to sześć osób, w związku z tym walne zgromadzenie powinno powołać co najmniej jedną osobę. Pozwolę sobie na podsumowanie. Zgłoszeni kandydaci to alfabetycznie pan Zbigniew Ćwiąkalski, pan Remigiusz Paszkiewicz, pan Artur Ulrich i pan Łukasz Żelewski. Informuję Państwa, że kandydaci wyrazili zgodę na kandydowanie, złożyli oświadczenie o wyrażeniu zgody na kandydowanie. Pytanie do wniosku, do, do pełnomocnika wnioskodawcy, czy któryś z kandydatów składa oświadczenie o spełnianiu kryteriów niezależności, o których mowa w paragrafie szesnaście ustęp pięć statutu, odwołujących się do regulacji ustawy o biegłych rewidentach w firmach audytorskich oraz nadzorze publicznym oraz do dobrych praktyk spółek notowanych na G P W. Czy takie oświadczenia są składane?
<clears throat> Panie Przewodniczący, potwierdzam, pan Artur Ulrich złożył oświadczenie o spełnieniu kryteriów niezależności. Dodatkowo potwierdzając aktualność zgłoszeń czterech kandydatur do Rady Nadzorczej, chciałabym tylko przekazać, że wszyscy czterej kandydaci uzyskali zgodę, pozytywną opinię Rady do Spraw Spółek. Dziękuję.
Pierwsze z głosowań będzie dotyczyć powołania do Rady Nadzorczej pana Zbigniewa Ćwiąkalskiego. Projekt uchwały w części artykułowanej przedstawia się następująco. Nadzwyczajne Walne Zgromadzenie K G H M Polska Miedź S A powołuje w skład Rady Nadzorczej K G H M Polska Miedź S A pana Zbigniewa Ćwiąkalskiego. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z chwilą podjęcia. Zarządzam głosowanie. Łącznie w głosowaniu oddano sto trzydzieści dziewięć milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści osiem głosów ważnych. Liczba głosów oddanych za podjęciem uchwały to osiemdziesiąt trzy miliony siedemset siedemdziesiąt tysięcy dwieście dwadzieścia trzy. Głosów oddanych przeciw podjęciu uchwały było czterdzieści dwa miliony osiemset trzydzieści siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa i liczba głosów oddanych jako wstrzymał się to dwanaście milionów siedemset siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy. Stwierdzam, że uchwała została w głosowaniu tajnym powzięta. Kolejne głosowanie dotyczy powołania do składu Rady Nadzorczej pana Remigiusza Paszkiewicza. Projekt uchwały w części artykułowanej przedstawia się następująco. W paragrafie pierwszym Nadzwyczajne Walne Zgromadzenie K G H M Polska Miedź S A powołuje w skład Rady Nadzorczej K G H M Polska Miedź S A pana Remigiusza Paszkiewicza. W paragrafie drugim uchwała wchodzi w życie z chwilą podjęcia. Zarządzam głosowanie. Liczba głosów oddanych ogółem to sto trzydzieści dziewięć milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści osiem. Liczba głosów oddanych za podjęciem uchwały osiemdziesiąt trzy miliony siedemset siedemdziesiąt tysięcy dwieście dwadzieścia trzy. Liczba głosów oddanych przeciw to czterdzieści dwa miliony osiemset trzydzieści siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa. Liczba głosów oddanych jako wstrzymał się dwanaście milionów siedemset siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy. Stwierdzam, że uchwała została w głosowaniu tajnym powzięta. Kolejne głosowanie dotyczy powołania do składu Rady Nadzorczej K G H M Polska Miedź S A pana Artura Ulricha. Informuję Państwa, że pan Artur Ulrich złożył oświadczenie o spełnieniu kryteriów niezależności, o których mowa W paragrafie szesnaście ustęp pięć statutu spółki powoływany jest zatem do Rady Nadzorczej jako kandydat niezależny. Projekt uchwały o powołaniu w części artykułowanej przedstawia się następująco. W paragrafie pierwszym Nadzwyczajne Walne Zgromadzenie K G H M Polska Miedź S A powołuje w skład Rady Nadzorczej K G H M Polska Miedź S A pana Artura Ulricha i w nawiasie proponuję nazwisko w mianowniku, żeby uniknąć wątpliwości. Ogółem oddano sto trzydzieści dziewięć milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści osiem głosów ważnych. Liczba głosów oddanych za podjęciem uchwały to osiemdziesiąt trzy miliony siedemset siedemdziesiąt tysięcy dwieście dwadzieścia trzy. Głosów oddanych przeciw podjęciu uchwały było czterdzieści dwa miliony osiemset trzydzieści siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa i głosów oddanych jako wstrzymał się dwanaście milionów siedemset siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy. Stwierdzam, że uchwała została w głosowaniu tajnym powzięta. Kolejny projekt uchwały dotyczący powołań do Rady Nadzorczej dotyczy pana Łukasza Żelewskiego. W paragrafie pierwszym czytamy: Nadzwyczajne Walne Zgromadzenie K G H M Polska Miedź S A powołuje w skład Rady Nadzorczej K G H M Polska Miedź S A pana Łukasza Żelewskiego. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z chwilą podjęcia. Zarządzam głosowanie tajne nad tą uchwałą. Liczba głosów oddanych łącznie w tym głosowaniu to sto trzydzieści dziewięć milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści osiem. Liczba głosów oddanych za podjęciem uchwały osiemdziesiąt trzy miliony siedemset siedemdziesiąt tysięcy dwieście dwadzieścia trzy. Liczba głosów oddanych przeciw podjęciu uchwały to czterdzieści dwa miliony osiemset trzydzieści siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa. Liczba głosów oddanych jako wstrzymał się dwanaście milionów siedemset siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy. Stwierdzam, że uchwała została w głosowaniu tajnym powzięta. Tak przedstawiają się wyniki powołań do składu Rady Nadzorczej.